Pociąg do stacji Legnica przez stację Wrocław Myślnica, Malczyce, Tarnów jest godzina ósma dwadzieścia siedem, jedzie na dziesiąty przystanek piąty. Pociąg kończy jeden. Szanowni Państwo, w trosce o Państwa bezpieczeństwo przypominamy, że zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministrów od szesnastego kwietnia do odwołania w czasie przejazdu pociągiem, podróżni zobowiązani są do zakrywania ust i nosa przy pomocy maski. Za drzwi.
Powiem wam, że o tym miejscu totalnie nic nie wiem. Nie wiem, co tutaj jest, nie wiem, w którą stronę iść. Wybrałem sobie jakąś drogę przez las i tak sobie nią idę. No i zobaczymy, gdzie dojdziemy. Na razie wygląda to mega dziwiczo. Oprócz, nie wiem, czy to słyszycie, tego szumu pociągu w tle, to nic tutaj nie ma. No to średnio wygląda jak droga, którą można gdziekolwiek dojść. To wygląda jak płot. Bo to jest płot. O, kurwa. Po co ja tu właziłem? To jest, moi drodzy, ślady zwierzęcia leśnego jakiegoś. Jakiego to nie wiem, ale idę zaraz po jego śladach. A tam jakby jakieś jezioro? Na pewno jakieś jezioro. Albo jakiś staw. No i możecie spytać Adam, ale skoro ty tutaj... Czekajcie, muszę się jeszcze tutaj przedrzeć przez drzewa. O, skoro ty tutaj nigdy nie byłeś i w sumie nawet nie wiesz, co tu jest ciekawego, to po pierwsze, jak się tu znalazłeś? A po drugie, po co? Jak się tu znalazłem? Bardzo prosta sprawa. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze tak mam, że jak gdzieś jadę w jakieś zupełnie inne miejsce i przejeżdżam przez jakieś takie wsie, lasy, zawsze sobie myślę, kurczę, fajnie byłoby móc tak się zatrzymać teraz, tak w zupełnie losowym miejscu i po prostu sobie tam pobyć chwilę. Tak po prostu. Nie dlatego, że tam jest coś turystycznego czy coś takiego. Nie, tak po prostu. No więc jak jechałem ostatnio do rodzinki na święta, to E, pociąg przejeżdżał przez to miejsce. No i zobaczyłem tą stację, którą widzieliście wcześniej i uznałem, że kurczę, to jest to jest naprawdę ładne. No i, no i tak się tutaj znalazłem. Uhuhu. Kurde, nie wiem, czy chcę tu być. Oh, Jesus. Piękne słoneczko wyszło. I jest i tak, tak świeci, że jest nawet ciepło. Mimo tego, że jest zimno, to jest ciepło i to jest najlepsza pogoda, jaka może być. A drugą najlepszą rzeczą, jaką może być, jest bycie w takich miejscach, kiedy nikogo tutaj nie ma. Bo od kiedy wysiadłem z pociągu, to nie spotkałem ani jednej żywej duszy. I to jest piękne. Teraz zaczyna się zabawa. Czy to jest jeszcze ziemia, czy już lód? Po lodzie bym bardzo nie chciał chodzić. Oj nie, moi drodzy, to nie był jedyny most, czy też wiadukt, który dzisiaj zobaczymy. Właśnie zbliżam się do kolejnego. Ale w międzyczasie mam do was prośbę. Jakbyście widzieli tam za mną jakiś pociąg, to dajcie mi znać, bo to są jak najbardziej czynne tory, po których ja właśnie teraz idę, bo po bokach totalnie nie ma odśnieżone nic i boję się, że po prostu spadnę z tego nasypu. Także no, fajnie byłoby, jakby mnie nie przejechało. A co my tu mamy? Cóż to jest?
Eee, raz się żyje. Kurwa, powiem wam, z ręką na sercu już się pożegnałem ze światem i staram się iść raczej szybciej niż wolniej, bo te deski tutaj wyglądają naprawdę niezbyt pewnie. O kurwa, tu jest, o kurwa, to są już popękane te deski. I staram się iść też środkiem, bo na środku jest belka stalowa, więc jakby coś się stało z deską, no to jeszcze ta belka zostaje. Właśnie ciekawe, co się dzieje z tym mostem, jak jedzie po nim pociąg. Pewnie się cały trzęsie, a ja się będę trząsł razem z, razem z nim chyba. O. Dobra. Dobra, dalej nie idę. O, Jezus, jak mi serce wali. Masakra. No ale zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Dobrze, słuchajcie, podjąłem decyzję, że zdecydowanie nie chcę być na tym moście, kiedy jedzie po nim pociąg, bo on pewnie się wtedy cały trzęsie. Ja się będę trząsł z nim. Albo się posram, tak już naprawdę. Więc y, zdjęcia porobione, filmy porobione, y, przepraszam, że takie słabe ujęcia, wszystkie z jednego miejsca, ale ja się totalnie nie chcę ruszać. I chyba, że w drugą stronę z powrotem. I teraz chyba to zrobię. Ja wiem, że teraz ktoś to pewnie ogląda. Już pisze komentarz, Boże Adam, jaka ty jesteś pizda. Przecież nic się nie będzie, ludzie ciągle tędy chodzą, bez wydeptany śnieg. Ja to wszystko wiem, ale... Ale... No ale mam stracha mimo wszystko. Aż mi się ręce spociły. A tam, proszę ja was, widać powoli kolejny cel naszej wycieczki dzisiaj. Oj tak, byczki. Jakby mi było jeszcze mało lęku wysokości dzisiaj, to postanowiłem wejść na wieżę widokową. O kurde.
Pomimo tego, że ta wieża cała się trzęsie, chociaż totalnie nie ma wiatru, więc wyobrażam sobie, co tutaj się dzieje, jak jest wiatr, no to widok jest przepiękny i jest po prostu prawie że idealna pogoda do tego, no bo przez, przez zimno widać trochę smogu tutaj dookoła, ale jest słonecznie, jest bezchmurnie i, i, no i, no i świat wygląda przepięknie z tej perspektywy. Chociaż, chociaż ta wieża też trochę psuje to takie złudzenie, że jesteśmy pośrodku niczego. No bo jak spojrzymy tam, z tamtej strony, tego na pewno w kamerze nie będzie widać. To tam mamy już Czernicę, troszkę dalej Gajków, tam jakieś osiedle domków yy, jednorodzinnych. Także no, no z tej perspektywy widzimy, że, że ciągle jesteśmy blisko cywilizacji. Natomiast kiedy spojrzymy w tamtą stronę, no to się czujemy po prostu jak w jakiejś Skandynawii.